Prawie koniec tego wydania faktów i dosłownie ostatnie sekundy tego studia faktów. Jutro 19:00 początek nowej epoki najpopularniejszego programu informacyjnego w Polsce. To będzie największe i najnowocześniejsze studio newsowe w Europie. A cała ta niesamowita technologia po to, by najlepsi ludzie, czyli zespół faktów, moje wspaniałe koleżanki i koledzy, mogli jeszcze lepiej, pełniej i dokładniej opowiedzieć Państwu o Polsce i świecie.
Tu do kamery numer, nie wiem, 3.
Dobry wieczór. Sąd Okręgowy w Warszawie stwierdził, że...
Poszłam na pół sekundy tam zobaczyć.
Tutaj. Teraz te kamery górne.
Ci, którzy w dniu wyborów będą...
Przenieśmy się teraz w czasie mniej więcej.
I robimy to samo, czyli sobie przeglądasz tam notatki.
Po raz ostatni z tego studia powiem, dzisiaj w faktach to już wszystko, ale już za chwilę w TVN24 Fakty po faktach Piotr Marciniak i są już też Kamila Gasiuk-Pihowicz, Janusz Cieszyński. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Potem jeszcze profesor Katarzyna Pisarska o 20:00 kultowe kuluary, w których wraz z Państwem cieszyć się będę obecnością Mai Wójcikowskiej i Radomira Wita. A jutro o 19:00 w faktach Grzegorz Kajdanowicz. To do zobaczenia Państwu. Do zobaczenia stole, ściany, kamery, bo kamery też tam będą nowe. Pierwszy raz w życiu takie pożegnanie przeżywam. Jutro o 19:00 dla mnie jak premiera Gwiezdnych Wojen. Proszę być z nami koniecznie. Dobrego wieczoru, do zobaczenia.